Dzień dobry, moi mili. I tak mamy godzinę ósmą rano na zegarkach i budzimy się z tak pięknymi widoczkami. Wczoraj, no, przy tyranii czuję osobiście sam nogi bolą. Troszkę czuć zmęczenie na pewno. Było intensywnie, bo pomyśleć, że wczoraj byliśmy na samym czubku tej góry. E, góra Taranaki. E, no, no było intensywnie, było wyjątkowo. Ale dopiero wstajemy, organizujemy się i zobaczymy, co dalej. Ale no chciałem wam po prostu pokazać ten widoczek z rana, jak to się cudnie prezentuje. Kupujcie bilety, ruszajcie do Nowej Zelandii. No i na pewno lećcie w sezonie wysokim. Te wszystkie Great Walki można wtedy podziwiać, wchodzić, eksplorować. No i cieszyć się jeszcze tym latem, tą naturą, bo w tym okresie wydaje mi się, że Nowa Zelandia jest wyjątkowa, ale wydaje mi się również, że i w zimę jest również tutaj pięknie. Piękna sprawa.
I tak dzień upływa nam na relaksie i organizacji.
Monia już dochodzi do siebie, relaksuje się.
Tak. <laughs> Już zapomniałam, jak było ciężko wczoraj. Dzisiaj taki lekki dzień w sumie, pranie zrobione. Proszę bardzo, suszy się elegancko. Pogoda.
Znośna, w miarę ciepło, jak widać.
Tak.
Zależy kto jaką ma odczuwalność.
<laughs> No niestety słoneczko ukryte za chmurami.
A rano było pięknie, jak wstałem, kiedy jeszcze słodko spałaś, ja wstałem, pok- pokazywałem naszym widzom właśnie górę Taranaki, która jest teraz całkowicie przysłonięta przez chmurki.
Mamy super tutaj położenie obserwacyjne.
Miejscu
Widzimy dosłownie z boku górę, czy właśnie chmurki. No my co? Yy,
ledwo żywi, ale żywi, nogi bolą, mnie trochę bolą, bolą, zdecydowanie czuję, czuję zakwasy,
tak, ale chyba no, gadaliśmy rano, że jest dużo lepiej niż spodziewaliśmy się. Ja spodziewałam się, że będzie strasznie, a no wiadomo, czuć jakby zmęczenie w mięśniach i tak dalej, ale nie jest tak źle, jak przypuszczałam i właśnie wychodzi słoneczko.
że nie wstaniesz. Możemy chodzić. Możemy chodzić w miarę funkcjonować.
<laughs> Możemy chodzić, możemy robić. Tak.
Nie, nie jest aż tak źle. Mnie trochę nogi bolą, ale Do przeżycia. E, jesteśmy gotowi na kolejny Great Walk e, w Tongariro. Za trzy dni ruszamy, czterdzieści pięć kilometrów. W dwa dni robimy jeden nocleg na trasie w chatce, więc totalnie na lekko idziemy.
W dwa dni, tak.
Jeden prowiant w sumie.
Proponowane jest, żeby robić w dwa trzy dni, no ale stwierdziliśmy, że
Co to jest dwadzieścia pięć kilometrów w jeden dzień? Proszę was.
damy radę,
Jak już taką wprawę mamy, to, to po prostu lekko. Też tak było, że podczas pozostałych szlaków, że mieliśmy taką czasem refleksję, że a już dziesięć kilometrów brakło, w sensie do końca szlaku było, a my mieliśmy nocleg gdzieś zaklepany i tak dalej. I chodzi o to, że czuliśmy się na siłach i mogliśmy de facto ten dzień, pół dnia szybciej skończyć i spać w a, samochodzie niż płacić w schronisko i, i siedzieć w tym schronisku. Czujemy się na siłach, że możemy to sobie zrobić bez problemu i więc idealnie.
szczególnie po wczoraj. <laughs>
A jeszcze w dwóch słowach coś co o szlaku powiemy, bo tak wczoraj obiecałem, że powiemy.
Mhm.
Jak
No, co tu powiedzieć? Było ciężko, bardzo ciężko, szczególnie takie dwa ostatnie etapy tuż po schodach, czyli właśnie ten grząski grunt, który po prostu no mega kurzyło się.
dwa kroki do góry, jeden w dół, po tym piachu wulkanicznym generalnie, no tak jak po wulkanach się chodzi, tak jak wcześniej wspominałem o Etnie, jeśli ktoś był, jak się spina na Etnę, tam te okolice, to po prostu dwa kroki w górę, jeden w dół i tak idzie się, albo nawet po wydmach, tak można powiedzieć, o.
Tak. Niekontrolowanie się człowiek osuwa wraz z podłożem. No nie jest to nic przyjemnego, tym bardziej właśnie idąc stromo pod górę, no jest to wkurzające.
Lepiej się wchodziło niż schodziło. No ale lepiej się wchodziło niż schodziło.
Tą samą drogą schodziliśmy, więc podłoże było takie samo i jeszcze bardziej było niebezpiecznie. Niektórzy, wiele osób zjeżdżało.
Wiele osób się wywalało, nie? Spore zagrożenie też, no, no ludzie wchodzą, schodzą z różnych stron, inni zbiegają, drudzy na tyłku zjeżdżali. Ten długi odcinek dość stosunkowo, no właśnie dość długo był bardzo wyczerpujący, męczący.
Spory, tak.
E, no i trzeba zdawać sobie, zdawać sobie sprawę z tego, że jest no, dość wymagający to odcinek był.
Brudzący, tak, bo to podłoże robiło swoje i mimo takich mo- mocnych prób ustania gdzieś tam, no nie ma rady.
Góra robi po prostu wrażenie, jak się tutaj siedzi i się podziwia i wczoraj myśleliśmy, kurde, byliśmy tam na szczycie. Coś niesamowitego, coś wspaniałego, więc jest duma, jest radość, e, no niesamowite doświadczenia na pewno i wiadomo, jakieś coś nowego, coś ciekawego, no nie rekord.
Ciężko w to uwierzyć, tak. <laughs> Myślę, że ta wysokość nie byłaby taka straszna, gdyby Nie samo to podłoże.
To był
Byliśmy umęczeni właśnie tą walką z...
z kamieniami i z tym piachem.
Tak.
Reszta jak, naj, jak najbardziej piękna i niesamowite widoki, panoramę. I na samym szczycie te trzysta sześćdziesiąt praktycznie można doświadczyć tego widoku po prostu.
No właśnie. Tak, plus właśnie fajny był taki efekt, jak się patrzyło w dół, że było widać część góry, taką zieloną część i po prostu później chmury, które przyszły, że no było się w chmurach, ponad chmurami i no ekstra to wyglądało.
Aha. I też widzieliśmy właśnie Park Tongariro, górę Mordoru, jak wcześniej wspomniałem, tam będziemy właśnie tego, ten szlak robić. Też dużą część północnej Nowej Zelandii widzieliśmy, nawet nie wiem, czy jej koniec, bo faktycznie były takie widoki, że czytałem gdzieś, że podejrzewam, że są takie możliwości, akurat jak jest super pogoda, super przejrzystość, to są takie warunki właśnie, że można zobaczyć prawie, że całą no, tą część północnej Nowej Zelandii.
<laughs>
No nie dosłownie, ale duży jej, dużą jej część, więc wyglądało to niesamowicie.
Żeby zobaczyć te wszystkie rzeczy, trzeba się namęczyć. <laughs>
No, warto było.
Warto i jest zadowolenie. No a teraz co? Tak naprawdę zobaczymy, jak ta pogoda się rozwinie.
Jeszcze tylko dwa słowa. Zaklepaliśmy już wizę do Australii, darmową wizę.
A tak właśnie miałam też wspomnieć.
To jest ważne, wydaje mi się, bo już za miesiąc koniec końców będziemy w Australii, więc udało się zaklepać darmową wizę, pięć, dziesięć minut wypisywania, myślę, tego wniosku na telefonie komputera jeszcze póki co nie mamy, bo <laughs> odzyskują się pliki, ale Monia sprawnie to zrobiła, więc praktycznie z automatu od, od, otrzymuje się wizę e-wizytora.
I wiza jest na trzy miesiące, tak jak w Nowej Zelandii.
Vana też musimy wypożyczyć, myślę, że na te dwadzieścia pięć dni, no żeby jakoś fajnie przejechać z tego Melbourne do Perth.
Mamy co robić, <laughs> więc działamy i, i tyle.
Odpoczywamy. Co robimy? Idziemy tam na górę.
Nej.
Pół godziny marszu mamy. Będą elementy łańcuchowe, spinaczkowe, <laughs> ale będzie za to piękna panorama, więc dasz radę.
Nej.
Monia nawet po islandzku ci wam odpowiada. Zmarnowani, wymęczeni, dalej mnie osobiście nogi bolą, zwłaszcza
Dlatego dzisiaj idziemy w górę.
na zakwasy najlepszy, najlepiej na szlak, żeby trzeba to rozchodzić, nie? <laughs> Już prawie, można powiedzieć, jesteśmy na szczycie. Szybka przeprawa, dwadzieścia, no niby trzydzieści minut, bo napisana, w sumie weszliśmy w dziesięć, tak mi się wydaje. Oj, kamera gdzieś tutaj ucieka. E, jesteśmy w niewielkiej miejscowości, w sumie pod Mount Taranaki, niedaleko Parku Narodowego. E, No i czekamy w sumie na lepsze warunki, jeśli chodzi o pogodę, z racji tego, że no, byśmy chcieli jeszcze zobaczyć Taranaki w innej perspektywie, w odbiciu lustrzanym, ale niestety potrzebna jest do tego ładna pogoda, najlepiej słońce i żeby nie było deszczowo. Wczoraj padało, dzisiaj całą noc też padało. No ale może się dzisiaj na wieczór wypogodzi albo jutro rano. No i jesteśmy na szczycie. Wow, niedaleko, szybka przeprawa, ale jakże piękne widoki. Zresztą sami zobaczcie. Wow, Monia już idzie. <laughs> Dała radę. <laughs> Jak widzicie, cudowna panorama, a tutaj za chmurami skrywa się Mount Taranaki.
I tak jesteśmy już na Freedom Campingu. Yy, przy su- Dotarliśmy.
Dotarli, dojechali.
No ten dzień w sumie się rozwinął tak niespodziewanie.
Spontanicznie i tak nieprzewidywalnie w sumie.
Tak, yy, oprócz tego punktu widokowego, na który nie chciałam iść, a później było fajnie. Yy, była...
Bez planu nagle to się wszystko jakoś ułożyło.
Tak, ale jeszcze była plaża, widzieliśmy krabika, wy też widzieliście już. No ogólnie fajny dzień, yy, owocny, jak na to, co się zapowiadało, że w sumie zupełnie nie wiedzieliśmy, co będziemy robić, a teraz już właśnie jesteśmy na Freedom Campingu. Yy, przy parku botanicznym w miejscowości Pukeiti.
Puketi, Puketi. Jest tutaj. W sumie niedaleko, cały czas kręcimy się w okolicach Mount Taranaki.
Bo trochę gra z nami w pokera, nie chce się odsłonić od dwóch dni.
Dzisiaj polowaliśmy właśnie na ten lustrzane odbicie. Prognozy są zapowiadane na, na jutro, że będzie super. Że w sensie, no generalnie, w sensie, że pogoda dopisze i może uda się złapać to lustrzane odbicie, o którym cały czas opowiadamy ostatnio.
I sami nie możemy się doczekać, ale no pogoda tutaj decyduje.
Eee, eee, no, ale akurat to jest to, że udało się znaleźć ten Freedom Camping niedaleko, za darmo, cisza, spokój, bo jest coś.
Bardzo przyjemnie, może właśnie pokażemy, jak to super wygląda wszystko.
Pokaż.
Ogólnie może tak nie wygląda, ale w rzeczywistości jest mega przyjemnie. Wanisław tutaj.
Teraz możesz pokazać po całości, jak już kamerę.
Tak, tu już przygotowane, będziemy zaraz robić jakieś jedzonko. Wanisław tu stoi przy takiej ścianie z pięknym tutaj roślinnością, <laughs> z paprotami. Tak, no jest dużo miejsca, ale jak widać chętnych brakuje troszeczkę.
I tak, jest, oczywiście są dostępne łazienki, pięć łazienek chyba nawet, w sensie toalet jest przy parku botanicznym, czyli po schodkach w sumie tutaj w dół już mamy ładną, elegancką toaletę i nawet ku zaskoczeniu park botaniczny oferuje tutaj prysznic za dwa dolary pięć minut, więc można się wykąpać, ciepła woda.
Przy parku botanicznym, przy samym budynku.
To super, to raz.
Chyba zimna jest po prostu za darmo, a ciepła jest za dwa dolary.
Wrzucasz no, dwa dolary i masz ciepłą wodę, więc to jest na pewno komfort plus i rzadkość, jeśli chodzi o darmowe kempingi, bo taki kemping wynosi nas powiedzmy wtedy dwa dolary, jeśli chcecie się umyć, <laughs> tak?
Tak. Tak. <laughs> Od osoby. Tak, tak.
E, ale te...
Mało tego, właśnie park botaniczny jest za darmo, bardzo ładnie, już poszliśmy.
I otwarty cały czas w sumie.
Tak, nawet pomimo, że tam taka kafejka jest zamknięta już, to jak najbardziej można sobie wejść, popatrzeć na roślinki
Mapę można wziąć jakby tutaj jak się wchodzi do parku i można ten park o każdej porze, godzinie dnia i nocy, nie jest to biletowane, jest za darmo i w sumie też piękna sprawa, już widzieliśmy kilka kwiatków, jest tam też Wi-Fi, jak coś tutaj akurat nie ma zasięgu, <laughs> więc jest to minus, ale tam jest spoko Wi-Fi, więc też to działa, więc
dnia i nocy. <laughs> Tak. Chociaż no, darmowy kemping to już nie wymagamy, skoro na płatnych często nie ma Wi-Fi, to już prysznic aż nadto to jest.
no, a tutaj trzeba iść kawałek te sto metrów dalej, czy tam dwieście i będzie zasięg Wi-Fi, e, więc luz, więc generalnie jak na takie freedom campingi tam wysoko się tutaj plasuje właśnie pod e, Mount Taranaki.
Mega przyjemnie, też właśnie będziemy coś zaraz jeść, no i pójdziemy. Mamy właśnie kilka rzeczy jeszcze do zrobienia na łączach internetowych, a teraz już głodni, więc skończymy też powoli, deszcz się tutaj rozwija.
No i chciałem jeszcze dronem chwilę po, polatać, ale no już trudno. Więc zawijkę robimy do auta, organizujemy się, zjemy coś i jutro startujemy.
Zobaczymy.